Buongiorno kochani, witam Was w drugim odcinku z podróży do Włoch. Jak już dobrze wiecie, teraz udajemy się do Werony. Nawigacja pokazuje nam, że do hotelu mamy 104 km, czyli gdzieś godzinkę i 20 minut. Kochani, my już jesteśmy na miejscu. Mieliśmy takie szczęście, że nasz pokój został przygotowany wcześniej, więc jesteśmy już w hotelu. Na ten moment o hotelu jeszcze nie będę nic mówić. Zobaczymy, jak będzie na koniec pobytu. Na razie jest bardzo pozytywnie, ale o tym później. Teraz idziemy coś zjeść i fajne jest to, że niecałą godzinę temu rozmawialiśmy z moim tatą o dokumencie, który oglądał na temat włoskich trattoria. To są takie, nie wiem jak to powiedzieć, tanie jadłodajnie, restauracje, w których na przykład jedzą kierowcy tirów, no bo zjedzą dużo, nie za wielkie pieniądze i najfajniejsze jest to, że tata mówi, no to może gdzieś tam w całej tej trasie Wam się uda napotkać na te trattorii. No i okazuje się, że nasz hotel znajduje się dokładnie 600 metrów od takiej jednej miejscówki, więc idziemy, sprawdzimy. Mam nadzieję, że będzie pysznie, tanio, więc widzimy się później. My już, kochani, po jedzeniu. No i teraz ktoś sobie może pomyśleć, mówiła o jakimś takim, nazwijmy to włoskim barze mlecznym, a na ujęciach jakieś on bibon łamane przez pierdon. <laughs> Słuchajcie, ja to po prostu w tej restauracji w pewnym momencie już płakałam ze śmiechu. Ale czym by były wakacje bez jakichś przygód, bez popełnionej gafy? No nie ma jakby takich wakacji, tak? Wakacje bez gafy, chociaż jedne się w ogóle nie liczą. No słuchajcie, no była trattoria, tak? Ale nie była ona jakaś skromna, wręcz w pewnym momencie czuliśmy się <laughs> po prostu tragicznie, bo wszyscy, którzy tam siedzieli, byli w eleganckich koszulach, co najmniej jakby na komunię przyszli, a my takie wsioki <laughs> z trasy. Masakra. No, to nie była taka trattoria, o której mówiłam, na pewno by tam tirowiec nie przyjechał. <laughs> No, więc także no, nie udało się, ale jedyne, co się sprawdziło z tego, co powiedziałam, to było pysznie, naprawdę było pysznie. Słuchajcie, ja siedzę tutaj i jeszcze mam ten smak jedzenia. No poezja. Poezja, poezja, poezja. Nie wytrzymaliśmy, jeszcze zamówiliśmy sobie deser.
No naprawdę bardzo dobre jedzenie i jest to też pierwsze miejsce we Włoszech, gdzie mieli opcje bezglutenowe, gdzie rzeczywiście kelner tak się przejął i informował o wszystkich takich alergenach. Nawet nam przyniósł do stolika takie ciasteczka bezglutenowe, czyli ciasteczka, no taka przekąska słona bezglutenowa. Więc to jest bardzo miły akcent, no bo rzeczywiście we Włoszech na ten moment z tym trudno, ale my jakby w większości jemy swoje jedzenie. Rzadziej będziemy jeść coś na mieście właśnie też ze względu na to, że wiedzieliśmy, że po prostu no, Włochy no to jest po prostu jeden wielki gluten i gdzieś tam, no wiadomo, ze względu na choroby, no zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że będziemy mieli po prostu trudniej, więc chcemy to tak wyważyć i większość jedzenia po prostu jeść swojego, no i częściowo gdzieś właśnie na zewnątrz, więc to naprawdę było fajne, że w końcu miejsce, które po prostu dba i informuje o różnych właśnie alergenach. No więc nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Było pysznie, fajnie, miło, czysto, elegancko i w ogóle. No, za cały posiłek zapłaciliśmy 45 euro, w tym 5 euro oczywiście coperto wliczone, więc teoretycznie no, obiad cały wyszedł nas 40 euro, więc za taki smak to uważam, że to jest naprawdę spoko. A propos jedzenia też Wam za chwilę coś jeszcze pokażę. No a propos jedzenia, kochani, to jest właśnie nasza lodóweczka, w której pomieściliśmy wszystko. Śniadania, obiady, kolacje na cały wyjazd. Oczywiście też z planem takim, że w niektórych miejscach będziemy sobie jedli na mieście, ale pojemność tej lodówki to 54 litry, więc dla nas idealnie, jesteśmy z niej bardzo zadowoleni. Tutaj ma rączkę, jest na kółeczkach, więc też fajnie można ją sobie przenosić. No tutaj w pokoju nie mamy lodówki, więc tym bardziej właśnie w takich miejscach ona będzie się przydawać, chociaż większość noclegów, no ze względu też na długość pobytu, wiadomo, jest jednak z kuchnią, no ale to naprawdę ekstra, a tym bardziej w samochodzie, cały czas była na trasie podpięta, więc jedzenie było bezpieczne i nic nam się z tym jedzeniem nie stało. No, więc też fajna opcja właśnie dla jednak osób takich jak my, które no, mają swoje restrykcje dietetyczne, muszą o siebie dbać, pilnować, więc tu jest całe dobro nasze, dla naszych brzuszków. Kochani, na ten moment to tyle ode mnie. Najwyższa pora na kadry z Werony.
Pora, kochani, żebym powiedziała kilka słów o hotelu i pokazała Wam też parę ujęć. Przyznam szczerze, że jesteśmy bardzo zadowoleni z naszego wyboru. Ja, kiedy przeglądałam hotele, to głównie kierowałam się tym, żeby nie było daleko od autostrady, więc spodziewałam się naprawdę niskich standardów. Hotel z zewnątrz jest bardzo niepozorny, ale kiedy wejdziecie do środka, to jest naprawdę przepięknie, jest klimatycznie, jest czysto, pachnąco. Pokoje też są naprawdę zadowalające, jest tu miejsce do przechowywania. Oczywiście nie ma lodówki, nie ma kuchni, ale no, są osoby, które lubią się stołować tylko na mieście, więc to już w ogóle nie jest żadnym problemem.
Fajne jest też to, że w cenie macie parking i śniadania, które są naprawdę dobre. Może nie ma, wiecie, nie wiadomo jak szerokiego i obfitego bufetu, ale każdy znajdzie coś dla siebie. My w Weronie zdecydowaliśmy się poruszać tylko i wyłącznie komunikacją miejską, żeby w ogóle nigdzie nie jechać autem. I atutem hotelu jest to, że właściwie jak teraz siedzę, po drugiej stronie już stąd przez okno widzę przystanek autobusowy, więc to jest naprawdę fajne, w niecałe 20 minut, w zależności no, gdzie będziecie wysiadać, to maksymalnie do 20 minut jesteście już w ścisłym centrum. Jeśli chodzi o cenę biletu, no to euro 50 za bilet 90-minutowy. Wiadomo, że jest to moja subiektywna opinia na temat tego hotelu, dlatego zostawię Wam parę ujęć. Jeśli chodzi o śniadanie, to nie nakręciłam wszystkiego, co jest w ofercie. Zostawię też pod filmem link do naszego hotelu, przeczytacie sobie opinię i jeśli będziecie się wybierać do Werony, to już każdy indywidualnie zadecyduje, czy jest to hotel dla niego, czy też nie. A myślę, że czasem właśnie takie filmy pomagają w decyzji, bo sama też wiem, jak często czegoś szukam i nie znajduję, bo nikt nie nagrywa, a naprawdę film, a zdjęcia to jednak jest duża różnica, więc już kończę. Polecam ten hotel, a Was zapraszam do obejrzenia paru kadrów.
Tutti insieme con le mani volador. ¡Ah! ¡Caliente, hermano! ¡Caliente! Un fuerte aplauso per lui, gente! Forte, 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 grazie.
No kochani, przyszła pora pożegnać się z Weroną. Nie będę za dużo gadać, dlatego że nie ma słów na opisanie tego miejsca. Tu jest po prostu pięknie, magicznie, klimatycznie. Architektura Werony naprawdę zachwyca, to historyczne centrum zapiera dech w piersiach, więc ja naprawdę polecam przyjazd tutaj. Nie ukrywam, że chyba jak sobie tak myślę, to Werona jest teraz takim moim numerem jeden, jeśli chodzi o miasto, taki klimat. No, tak mi się wydaje, że to taki mój numer jeden. Nie będę też omawiać tutaj takich, wiecie, wszystkich najważniejszych punktów, bo powiem Wam tak, my zazwyczaj wysiadaliśmy na przystanku Via Diaz i stamtąd sobie spacerowaliśmy i uwierzcie mi, że naprawdę nawet spacerując, nie mając w ogóle mapy, natkniecie się na wszystkie najważniejsze punkty. No jest przepięknie, jest naprawdę przepięknie, więc spacer po tym historycznym centrum jest czystą przyjemnością. No taką wisieńką na torcie i rzeczywiście coś, czego nie można pominąć, to na pewno taras widokowy przy Zamku Świętego Piotra, z którego możecie podziwiać panoramę na calusieńką Weronę. Możecie wejść schodami, ponad 200 schodów, albo wjechać sobie kolejką i koszt biletu w dwie strony to 3 euro. My zdecydowaliśmy się na kolejkę i naprawdę, kiedy wjeżdża się na górę, to jest po prostu jedno wielkie wow, wow i wow. Tak tylko pozwolę sobie na taki malutki komentarz, jeśli chodzi o balkon Julii. No to na pewno jest to takie ciekawe oglądać tak długą kolejkę tylko po to, żeby potrzymać sobie czyjeś cycuszki. No, my w tej kolejce nie staliśmy, weszliśmy, zobaczyliśmy, poszliśmy na balkon, też nie wchodziliśmy, jakby to nie nasze klimaty, ale na pewno właśnie czuć tutaj taki romantyzm, też gdzieś tam wraca mi w głowie, oczywiście oprócz filmu Romeo i Julia, to wraca mi w głowie film Listy do Julii i myślę, że w niedługim czasie wrócę do niego, bo rzeczywiście no, jest tu tak Jest tu coś wyjątkowego. Mogę zakończyć jakby to wszystko jednym zdaniem, że po prostu Werona inspiruje i jest warta tego, żeby ją zobaczyć. No, oczywiście pod filmem zostawię jakieś tam najważniejsze informacje. No i cóż, my ze smutkiem żegnamy Weronę, a Was zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka z nowego miejsca. Ale o tym powiem już następnym razem.